Z przyjemnością przedstawiamy Państwu opracowany przez firmę OKUMA najnowszy rewolucyjny system robotów do nowej generacji automatyki przemysłowej i innowacji produkcyjnych. ARMROID to nowa technologia integracji zapewniająca bezprecedensową automatyzację w celu zapewnienia zaawansowanych wymagań produkcyjnych oraz pełną integrację robota i maszyny. System ARMROID usuwa bariery w rozwoju automatyzacji napotykane przez osoby, które z instalacją i obsługą klasycznych rozwiązań zrobotyzowanych wymagały zewnętrznych integratorów i wykwalifikowanych specjalistów ze znajomością wiedzy w zakresie robotyki, zaś z punktu widzenia inwestorów rozwiązuje problem z niedoborem siły roboczej. Aby podkreślić funkcję ARMROID, która zmienia sposób podejścia do automatyzacji, przedstawiamy zasadnicze cechy i zalety. Po pierwsze, to wyższa funkcjonalność, co oznacza zapewnienie wsparcia obróbki za pomocą zabudowanego w przestrzeń roboczą maszyny, robota oraz automatycznego magazynu na wymienne końcówki robocze, pozwalającego na wykorzystanie na przykład do operacji podparcia. Drgania występujące podczas obróbki długich przedmiotów wpływają niekorzystnie na jakość powierzchni i powodują, że produkt staje się brakiem. W rezultacie zastosowania podparcia drgania można stłumić i uzyskać stabilność procesu. Natomiast inna końcówka robocza pozwala na doprowadzenie wysoce wydajnego, silnego strumienia chłodziwa bezpośrednio do strefy skrawania w celu zapobiegania zawijania się wiórów. Do tej pory nie było innego rozwiązania tego problemu niż zatrzymanie maszyny i usunięcie wiórów przez operatora. Kolejną zaletą jest większa elastyczność. Dotychczasowe ręczne ładowanie, rozładowywanie przedmiotów przez operatora oraz pozostałe operacje automatyczne mogą być wykonywane naprzemiennie. Dużym walorem jest także mniejsza zajmowana powierzchnia, ponieważ system nie musi być instalowany przed maszyną, wygrodzony, a tym samym nie przeszkadza operatorowi w manualnej obsłudze maszyny. Przed samą maszyną mamy jedynie mobilny magazyn roboczy cztero- lub ośmiopoziomowy na detale typu wałek lub opcjonalnie magazyn na detale typu ciętka. Magazyn ten podczas normalnych prac operator może przesunąć na lewą stronę maszyny, zapewniając sobie swobodny dostęp do przestrzeni roboczej. ARMROID jest obsługiwany z jednego systemu sterowania O S P. Dodatkowa funkcja Roid Navi Easy ze wsparciem graficznym ułatwia operatorowi programowanie ruchów robota. W odróżnieniu od rozwiązań stosowanych w przeszłości, system O S P nie musi oddzielnie obsługiwać robota i tworzyć osobnych programów. Każdy, kto może obsługiwać obrabiarkę, może z łatwością korzystać z tego systemu. Należy ustawić tylko dwa punkty, początkowy i końcowy. Następnie system O S P automatycznie wygeneruje optymalną trasę.
Jest również możliwość dokonywania subtelnych regulacji za pomocą wędki lub przycisku jog. System O S P w połączeniu z innowacyjnym systemem antykolizyjnym sprawdza również interferencje pomiędzy maszyną a robotem, tak aby bezpiecznie i szybko zweryfikować tworzone programy. ARMROID to całkowicie nowa koncepcja opracowana przez firmę OKUMA z myślą o przyszłości produkcji w nowoczesnym i innowacyjnym wytwarzaniu.
High Technology Machines Limited. Productivity Development.